Dzień dobry Państwu. Witam Państwa bardzo serdecznie w powakacyjnej, pourlopowej rzeczywistości. W naszej firmie trwają bardzo intensywne przygotowania do wielu wydarzeń, na które już za chwileczkę razem z Państwa i moim gościem będziemy mieli ogromną przyjemność zaprosić właśnie Państwa. A Państwa i moim gościem jest dzisiaj Pan Stanisław Tamm, sekretarz miasta Poznania.
Dzień dobry.
Dzień dobry, Panie sekretarzu. Panie sekretarzu, zanim zaprosimy na wydarzenia, a szczególnie na jedno z tych wydarzeń, które będziemy mieli ogromną przyjemność razem wspólnie zorganizować, chciałbym porozmawiać o rzeczywistości zamówień publicznych, bardzo dynamicznej rzeczywistości, która, jak wiemy, zmieniła się od 1 stycznia obecnego roku. A więc nowa ustawa, obszerna ustawa, która wprowadziła wiele nowych instytucji, która była ogromnym, ogromnym wyzwaniem. Jak to wyglądało u Państwa w Poznaniu, po stronie ogromnego zamawiającego?
Uczestniczyliśmy w pracach nad nowym prawem zamówień publicznych w osobie pani Katarzyny Woźniak, dyrektora Biura Zamówień Publicznych, która konsultowała w trakcie prac nad projektem ustawy i przedstawiała różne opinie, stanowiska, które z całą pewnością wpłynęły na kształt przyjętej w 2019 roku ustawy. 2020 rok chcieliśmy w całości poświęcić na przygotowania nowych procesów, nowych procedur, ale pewne ograniczenie wiązało się z pracami nad nowelizacją ustawy, która jeszcze nie weszła w życie. Praktycznie
Równoległa rzeczywistość.
prawie cały 2020 rok trwały kolejne ustalenia, uzgodnienia i dopiero pod koniec listopada Sejm przyjął kolejną nowelizację, która wydaje mi się, że prawie 130 punktów zawiera, czyli również zawiera bardzo wiele nowych rozwiązań. Dlatego opóźnialiśmy szkolenia i informacje na temat nowego prawa zamówień, by nie było takiej sytuacji, że przekazaliśmy informacje, które za chwilę już były nieaktualne, bo to wymaga wtedy dużo więcej czasu. Uczyć, oduczyć i ponownie nauczyć powoduje to dużo większe zamieszanie. Dlatego bardzo intensywnie wyznaliśmy już kształt ustawy, przystąpiliśmy do z jednej strony opracowania procedur, które obowiązują w urzędzie i w jakimś stopniu są również wykorzystywane przez wszystkie miejskie jednostki organizacyjne, które tworzą wspólnotę instytucji miasta Poznania, ale równocześnie były prowadzone szkolenia, szczególnie dla pracowników Biura Zamówień, ale również dla osób, które w poszczególnych biurach, wydziałach zajmują się na co dzień zamówieniami. Tak, żeby te nowe instytucje, które radykalnie zmieniają w wielu przypadkach podejście do całego procesu realizacji zakupów, żeby one w jak najlepszym stopniu zostały wykorzystane. Jest to trudny proces, on cały czas trwa, pomimo że minęło już 8 miesięcy i przeprowadziliśmy w urzędzie ponad 80 postępowań w oparciu o nowe prawo zamówień publicznych, to cały czas doskonalimy, ponieważ cały czas jest potrzeba interpretowania zapisów tej ustawy, wyjaśniania i nieustannie praktycznie trwa burza mózgów. A trzeba powiedzieć, że Biuro Zamówień Publicznych Urzędu też jest takim centrum kompetencji w zakresie zamówień publicznych dla miejskich jednostek organizacyjnych. Stąd również taka praca edukacyjną, tak, ale również starającą się w podobny sposób, by rozumiano określone zapisy dotyczące prawa zamówień publicznych.
Pełni taką funkcję edukacyjną.
Także był to bardzo trudny proces przygotowania i on jest w trakcie, czyli cały czas staramy się jak najlepiej odczytać tę ustawę i jak najlepiej wykorzystać możliwości, które daje.
Tutaj dodajmy jeszcze ten okres przygotowań do wejścia w życie nowej ustawy, no, zbiegł się z tą rzeczywistością covidową i z wszelkimi ograniczeniami, które pandemia przyniosła ze sobą.
Tak, to również było pewne ograniczenie, choć dość szybko udało nam się zacząć pracę zdalną. Akurat elektronizacja zamówień również nam ułatwiła realizację tych procesów i praca zdalna dawała możliwość efektywnej pracy, a równocześnie dzięki temu ograniczaliśmy ryzyka wśród pracowników, ale też wśród naszych oferentów, bo te kontakty były ograniczone.
No właśnie, elektronizacja, czyli pełna elektronizacja prowadzonych postępowań, również od początku obecnego roku. Jakie największe wyzwania po Państwa stronie z tą elektronizacją się wiązało i z czym Państwo musieliście się mierzyć?
Staraliśmy się wykorzystać elektronizację już na początku 2018 roku. I 2018, 2019, a szczególnie 2020 rok to był czas nauki. Wykorzystywaliśmy taką metodę hybrydową, czyli dopuszczaliśmy składanie zarówno w formie tradycyjnej ofert, ale też w formie elektronicznej. To przygotowywało zarówno naszych pracowników, ale też dostawców, oferentów do nowych procedur. Wydaje się, że w jakimś stopniu to ułatwiło nam przejście na całkowitą elektronizację, która pozwala oszczędzać czas, pozwala tworzyć ten proces jeszcze bardziej transparentnym, a szybkość wymiany informacji też jest bardzo istotna, bo terminy to przy realizacji każdego zadania bardzo ważne wskazania, których należy dotrzymywać, by zgodnie z zasadami realizować projekty czy zadania. Także przejście na całkowitą elektronizację jest to również proces, który z jednej strony początkowo realizowaliśmy w oparciu o ePUAP i miniportal, który oferował Urząd Zamówień Publicznych. Obecnie przeszliśmy na już komercyjne rozwiązania, na platformę zakupową i wydaje się, że to rozwiązanie daje nam większe możliwości, gdyż trzeba pamiętać, że realizacja procesu zamówień w tak dużej jednostce jak urząd, a jest to ponad 2000 zadań i projektów każdego roku. To powoduje konieczność systemowych rozwiązań i tworzenia procesów, w których wykorzystanie cyfryzacji jest niezwykle ważnym elementem, by można było pewne części automatyzować, ale też żeby nie zgubić wielu ważnych informacji. Także pełna elektronizacja jest u nas w pełni stosowana, ale również cały czas pracujemy nad tym, żeby jeszcze bardziej optymalnie wykorzystać. Na przykład poprzez powiązanie z systemami wspierającymi zarządzanie miastem. U nas takim kluczowym procesem jest realizacja budżetu miasta, czyli realizacja wszystkich procesów, projektów.
Czyli ta lista zadań, które miasto musi zrealizować każdego roku.
Tak, musi zrealizować każdego roku, z tego jest rozliczane, a ogromnie ważne jest efektywne zamawianie różnych produktów, towarów, usług czy robót budowlanych. Także jesteśmy na etapie włączania elektronizacji zamówień do systemów informatycznych, które w naszym mieście funkcjonują.
Zwrócił pan sekretarz uwagę na bardzo ważną kwestię, efektywność w wydatkowaniu środków. To jest jeden, mam wrażenie, z głównych filarów właśnie nowej ustawy Prawo zamówień publicznych. Wskazał pan na elektronizację, jako na taki element wspierający proces zarządzania miastem. Chciałbym zapytać też o ludzi, bo o tym też była mowa na samym początku naszej rozmowy i na ten zespół odpowiedzialny za udzielanie zamówień publicznych. Wskazał pan na tą edukacyjną rolę tego zespołu. Proszę powiedzieć, w jaki sposób budować w sposób również efektywny zespół, który będzie odpowiedzialny za udzielanie zamówień publicznych u tak dużego zamawiającego, jakim jest miasto Poznań.
To jest właśnie kluczowa sprawa, czyli kto jest zamawiającym. Nieco inaczej to wygląda w małej instytucji publicznej, małej gminie, a inaczej w dużym mieście, gdzie każda najdrobniejsza procedura jest bardzo skomplikowanym procesem, który musi być obudowany i od strony tej formalno-prawnej, ale też technicznej, by można było efektywnie i skutecznie działać. I patrząc na zespół w Urzędzie Miasta, który, tak jak podkreślałem, ma również ogromne znaczenie jako centrum kompetencji dla wszystkich zamawiających miejskich jednostek organizacyjnych. Niezwykle ważne jest z jednej strony znajomość prawa, które
Kompetencji formalnych.
kompetencji formalnych, ale również to, co jest, wydaje mi się, kluczowe, to porozumienie i dialog z osobami, które są w wydziałach merytorycznych, czyli tych, które realizują projekty, zadania, ponieważ tam są osoby odpowiedzialne za realizację budżetu i ta współpraca pomiędzy osobami realizującymi zadaniami a specjalistami od zamówień publicznych jest kluczowa. Jeżeli jest tu dialog i wzajemne zrozumienie, to dzięki temu nie tylko udaje się efektywnie i zgodnie z prawem realizować zamówienia, ale również udaje się doskonalić ten cały system zamówień, ponieważ to jest rzecz kluczowa, by umieć wykorzystywać doświadczenie z wcześniej przeprowadzonych postępowań do tych, które będziemy prowadzić w kolejnych miesiącach, latach. To jest największa sztuka. Zresztą ustawa wprowadziła obowiązek ewaluacji, który ma również bardzo istotne znaczenie dla efektywności, ale Dokładnie.
Wesprzeć
Oczywiście na samym początku bardzo istotna sprawa to jest ta analiza potrzeb i wymagań. To jest niezwykle ważne, bo jeżeli na początku mamy analizę, a nawet wielu twierdzi, że 1/4 efektywności, czyli w 1/4 za efektywność zamówienia odpowiada właśnie ta analiza potrzeb i wymagań. To jest bardzo istotne, ponieważ jeżeli dobrze ten proces zostanie przeprowadzony, to wtedy mamy i dobre specyfikacje warunków zamówienia, ale również mamy dobrą merytorycznie umowę, która jest i z punktu widzenia zamawiającego, ale również z punktu widzenia dostawcy czy oferenta jest bardzo istotna, bo to, nad czym szczególnie zależy dostawcom, to by znać reguły gry. Oni się bardzo szybko do tego dostosowują, ale jeżeli chcą to robić w sposób sprawny, muszą znać te warunki, w których mają to realizować. I dlatego również ten element doskonalenia umów i ta ewaluacja realizacji zamówienia jest rzeczą bezcenną i dobrze, że ustawa wprowadziła taki obowiązek.
Czyli właściwe przygotowanie, rozumiane jako też taka doskonała komunikacja pomiędzy pracownikami zamówień publicznych, a też innymi pracownikami zamawiającego, jest tym elementem kluczowym i tym elementem, który wpływa na później efektywność i prowadzonego postępowania, i realizowanych zadań.
Tak jest. A z naszej perspektywy chodzi o to, żeby jak najefektywniej wykorzystywać bardzo ograniczone środki, którymi dysponuje miasto, do poprawy jakości życia mieszkańców Poznania.
No tutaj dodajmy, że poruszamy się również w tej rzeczywistości finansów publicznych.
Tak jest. Jest to czasami nawet przez wiele osób używa się takiego określenia, że wydawanie publicznych pieniędzy jest karą za jakieś wcześniejsze grzechy. I muszę powiedzieć, że rzeczywiście jest to trudny proces, obudowany licznymi przepisami, ale spełnienie ich pozwala uzyskiwać coraz lepsze efekty z wykorzystania tych środków.
Ale warto też pamiętać właśnie o tej perspektywie, jak to się mówi, żeby też te środki publiczne wydawać tak jak swoje własne.
Owszem, ale czasami wydając swoje własne, to nie zawsze <laughs> jesteśmy zadowoleni z wyborów, których dokonaliśmy, bo często kupujemy emocjami, kupujemy przy okazji i niekoniecznie są to optymalne <laughs> wybory. Tego nie wolno nam robić w zamówieniach publicznych.
Zamówień publicznych, tak. Panie sekretarzu, zatrzymajmy się jeszcze na moment przy kwestii ludzi w zamówieniach publicznych, czy też szerzej zespołów.
Idealny pracownik działu zamówień publicznych. Jakie kompetencje powinien posiadać pańskim zdaniem?
No, należy zauważyć, że w tej chwili ja przynajmniej nie znam, by w Polsce kształcono na poziomie licencjatu czy magisterium w tej specjalizacji zamówień publicznych. A wydaje mi się, że profesjonalizacja wymagałaby również rozwijania tej dziedziny wiedzy. Cieszę się, że Komisja Europejska wydała kilka lat temu takie ramy kompetencji specjalistów do spraw zamówień publicznych i myślę, że one dobrze odzwierciedlają te potrzeby.
Kompetencje, tak jest.
W tej chwili specjaliści od zamówień to często są samoucy. Osoby, które dzięki samokształceniu, dzięki udziałowi w różnego rodzaju szkoleniach, kongresach, konferencjach poszerzają tą wiedzę, również poprzez podpatrywanie dobrych praktyk, także uczenia się oczekiwań przedsiębiorców, by te zamówienia z rynkiem.
Komunikacja z rynkiem, z wykonawcami.
Tak, to jest bardzo istotne. Wydaje mi się, że bardzo istotne będą również kompetencje cyfrowe. No, elektronizacja wymusiła te kompetencje, ale również by jak największym stopniu uwzględniać procesy cyfryzacji i automatyzacji, by te czynności, które mają charakter powtarzalny i rutynowy, mogły w jak największym stopniu być realizowane poprzez systemy informatyczne, a skupić się właśnie na ewaluacji i na wiedzy dotyczącej rodzaju zamówień. Tutaj widzę często duży problem, że osoba, która odpowiada za przeprowadzenie zamówienia, ona ma dość ograniczoną wiedzę z oczywistych powodów. No trudno być specjalistą w każdej, to jest niewykonalne.
Multispecjalista, prawda?
Ja współczuję w mniejszych jednostkach, kiedy dział zamówień ogranicza się do jednego człowieka i to musi być osoba, która zna się na wszystkim.
To powiedzmy sobie szczerze, tak często bywa.
Tak często bywa, dokładnie. I tu ogromna rola to właśnie spotkania, wymiana wiedzy, doświadczeń, dobrych praktyk. Jest to bardzo istotne również to spotkanie z oferentami, z przedsiębiorcami, żeby poznać ich oczekiwania, ich uwarunkowania, bo bardzo nam zależy na jak największej liczbie bardzo dobrych ofert, które pozwolą nam w długim okresie czasu osiągać jak największy efekt.
Konkurencyjność postępowań przekłada się oczywiście już finalnie na ceny realizowanych zadań. Cieszę się, panie sekretarzu, że wspomniał pan o tym dokumencie Komisji Europejskiej, o ramach kompetencji specjalistów do spraw zamówień publicznych. Mam wrażenie, że faktycznie od już, zresztą to jest problem, który funkcjonuje w systemie od wielu lat. Brak tego systemowego podejścia, brak systemowego kształcenia. Paradoksalnie dokument, o którym mówiliśmy, który wyróżnia 30 kompetencji specjalistów zamówień publicznych, stosunkowo niewielki obszar tych kompetencji pozostawia tym kompetencjom formalnym, prawniczym. Natomiast zdecydowana większość, w zdecydowanej przewadze są te kompetencje miękkie, jak komunikacja, negocjacje, zresztą to w trakcie naszej rozmowy o tym była mowa.
Tak jest.
Zdolność również do tej edukacji swoich współpracowników czy osoby merytoryczne. Przejdźmy teraz do wydarzenia, które czeka nas już niebawem, które my jako spółka będziemy mieli ogromną przyjemność współorganizować razem z miastem Poznań. Panie sekretarzu, gdyby zechciał Pan troszeczkę opowiedzieć o tym wydarzeniu i na koniec oczywiście zaprosić do uczestnictwa.
Już na początku 2020 roku pani dyrektor Katarzyna Woźniak przyszła z pomysłem organizacji w Poznaniu takiego wydarzenia, które pozwoliłoby spotkać się specjalistom od zamówień i nie tylko poznać najlepszą wiedzę ekspercką, akademicką w tym zakresie, ale również spotkać się z przedsiębiorcami, z osobami, które odpowiadają w przedsiębiorstwach za przygotowywanie ofert, a także poznać różnego rodzaju uwarunkowania związane z podmiotami ekonomii społecznej, które są bardzo istotne w procesie zamówień. Myślę, że zarówno program, jak i możliwość bezpośredniego spotkania pozwolą w największym stopniu poprawić, poznać, poszerzyć wiedzę w zakresie zamówień, ale również wymienić się doświadczeniami. Tego nie uda się osiągnąć zdalnie, dlatego czekaliśmy na możliwość i
Właśnie, to warte podkreślenia, tak jest.
miejmy nadzieję, że będzie możliwość bezpośredniego spotkania w dniu 30 września w Poznaniu na Stadionie Miejskim, czasami nazywanym Stadionem Lecha przy ulicy Bułgarskiej, ale jest to stadion miejski, który również ma dobre warunki do bezpiecznego przeprowadzenia tego rodzaju wydarzenia. Wszystkich bardzo serdecznie zapraszam. Myślę, że będzie to czas dobrze wykorzystany i mam nadzieję, że uda się trochę poznać uroków pięknego Poznania. Serdecznie zapraszam do Poznania.
No tak, miejsce organizacji wydarzenia bardzo mocno utożsamiane i kojarzone z Poznaniem.
Jestem przekonany, że to miejsce będzie również od 30 września utożsamiane i kojarzone z zamówieniami publicznymi, z wiedzą merytoryczną z zakresu zamówień publicznych najwyższej jakości. Szanowni Państwo, 30 września Stadion Miejski w Poznaniu, POZAP, Poznań o zamówieniach publicznych. Organizatorem tego wydarzenia jest Miasto Poznań i spółka Open Nexus. W imieniu naszej spółki bardzo serdecznie również zapraszam Państwa na to wydarzenie. Panie sekretarzu, dziękuję bardzo za tą rozmowę. Już teraz z góry dziękuję za wspólną realizację tego projektu. Mam nadzieję, że nie jest to nasz ostatni wspólny projekt.
Jestem przekonany, że jest potrzeba systematycznych spotkań i bardzo chciałbym, żeby Poznań był miejscem dobrych spotkań, które będą bardzo efektywne i oczekiwane przez osoby specjalizujące się w zamówieniach publicznych.
Szanowni Państwo, zapraszamy do Poznania, zapraszamy do rozmowy o zamówieniach publicznych. Jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.